Witajcie serdecznie. Jesteśmy tegorocznymi kandydatami na konsuli. To jest Paulina Pieniak.
A to jest Michał Puchalski.
I chcemy was w kilku słowach przekonać, dlaczego na nas warto głosować. Powiemy hasłowo o tym, co chcemy zrobić. Wiemy, że to jest trudne, bo Czacki jest super idealny, ale postaramy się zrobić go jeszcze lepszym niż jest.
Przede wszystkim chcemy zająć się szkolnymi toaletami. Chcemy, żeby każdy z Was miał dostęp do szkolnego Wi-Fi, żeby w każdej sali było to Wi-Fi. Wiemy, że jest to możliwe do zrealizowania, już wstępnie o tym rozmawialiśmy.
Chcemy również kontynuować takie akcje jak wieczorki filmowe czy audycje, ale również poszerzyć ich działalność, otworzyć na nowe możliwości oraz chcemy na przykład w lato wystawiać zraszacze, żeby każdy mógł się ochłodzić w te najgorętsze dni, poskakać, zmoczyć się.
Chcemy również zorganizować dni tematyczne, na przykład Dzień Azji, Dzień Europy, Dzień Dresa, Dzień Piżamy. Również chcemy, żeby w naszej szkole odbyły się Oscary dla nauczycieli, ponieważ mamy absolutnie fantastycznych nauczycieli i trzeba ich docenić, trzeba ich nagrodzić, dlatego właśnie wpadliśmy na pomysł Oscarów dla nich. I także chcemy zorganizować randki w ciemno. Jest to również dobry sposób na poznanie siebie nawzajem, zawarcie nowych znajomości. Odbywałoby się to prawdopodobnie na dłuższych przerwach, czyli pewnie na długiej przerwie tej 20-minutowej albo 15-minutowej.
Również chcemy zorganizować taką akcję jak Kapcie w Czackim, czyli zachęcić was wszystkich do tego, aby przyjść w kapciach, laczkach, klapkach do szkoły, żeby ocieplić atmosferę i kontakty chociażby z nauczycielami. Coś jeszcze chcemy dodać?
Koniecznie wchodźcie na naszego fanpage'a na Facebooku, lajkujcie nas, zadawajcie nam pytania, piszcie posty, bo my jesteśmy otwarci na wszelkie wasze propozycje. Jeżeli chcecie coś zmienić w tej szkole, coś wam się nie podoba, to piszcie, łapcie nas na przerwach, pytajcie, bo naprawdę chcemy, żeby wam po prostu było najlepiej w tej szkole.
No, zapraszamy. Naprawdę nie krępujcie się, czy to publicznie, czy to prywatnie. Pytajcie nas, dawajcie propozycje. My jesteśmy otwarci, bo wszystkim jesteśmy tutaj, żeby z tej wspaniałej szkoły zrobić jeszcze wspanialszą niż jest.